You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Zuzanna Staszczyk, T V Reklama. Znajdujemy się na konferencji Fame dwadzieścia pięć z Tanosem. Cześć, Tanos.
Siemka.
Jesteś, e, byłeś bohaterem pierwszego panelu. Powiedz nam w ogóle, jak to się stało, że trafiłeś do Fame, e, jak pojawiła się propozycja, kiedy?
To znaczy ja już byłem przymierzany jakieś trzy lata temu na przykład do High Clicku. Yy, wtedy byłem przymierzany do Denisa Labrygi, yy, ale gdzieś tam podziękowałem, odmówiłem yy, z tego względu, że miałem dwie walki sportowe zaplanowane, klepnięte i też do końca po prostu gdzieś tam yy, wątpiłem w to, czy właśnie udźwignę te konferencje prasowe, te wyzywanie się, ale jednak, jednak, że tak powiem, sytuacja wróciła z powrotem do rozmów i no, podjąłem tą decyzję, że wracam.
E, nie sądziłabym dzisiaj, widząc ten panel, że bałeś się tych konferencji. Mam wrażenie, że czułeś się jak ryba w wodzie.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to wyszło. Ja raczej starałem się nie stresować, być naturalnym, być sobą i, i chyba wydaje mi się, że to fajnie wyszło. No, nie udawałem nikogo, kim nie jestem, tak. Zresztą o tym z, rozmawiałem wielokrotnie z Arturem Gwoździem. Mówi, Artur do mnie dzisiaj też dodzwonił, mówi: Marcin, bądź sobą, nie, nie, nie wal w chuja, nie udawaj, kurwa, kogoś, kim nie jesteś, a zobaczysz, fajnie się to wszystko sprzeda, ludzie będą chcieli cię oglądać.
A jak czułeś się, kiedy byłeś atakowany, kiedy byłeś trochę podgryzany przez swoich przeciwników? Jak się czułeś? E, ta presja była dla ciebie spora, czy starałeś się na tym nie skupiać?
Nie, starałem się na tym nie skupiać i gdzieś tam po prostu, jeżeli oni tam najeżdżali, brałem kilka głębszych wdechów. Zależało mi tylko na jednym, żeby na rodzinę i na bliskich nie wjeżdżali, no bo wtedy faktycznie mogłaby tam ochrona interweniować i jakieś krzesło polecieć, czy mikrofonem bym go pierdolnął. Nie pozwolę na to, żeby ktoś mi na bliskich wjeżdżał, czy tam na rodzinę.
Czyli to jest taka twoja złota granica.
Tak, to jest moja granica, oczywiście na mnie sobie mogą psy wieszać, tak, staram się, żeby to wszystko gdzieś tam spłynęło. Ja wszystko pokażę w klatce, tak, swoje argumenty, a tak naprawdę to jest tylko ich te pięć minut właśnie na tych konferencjach, gdzie, gdzie, gdzie mogą tak powyzywać, pokazać gdzieś tam swoją wyższość, tak. Ja też nie miałem zamiaru gdzieś tam z nimi iść na te wyzwiska Udry, bo to jest tak, jakbym się z koniem kopał, tak. To jednak oni gdzieś tam dłużej w tym siedzą. Chuj tam, niech sobie powyzywają.
Po prostu później na, po walce będą kurwa płakać i, i, i tyle, no. Będą płakać z tego, co im zafunduję w klatce.
A jak myślisz, jak byś zareagował, gdyby doszło do jakichś rękoczynów w twoim kierunku?
Nie no, na pewno nie zostałbym, na pewno nie zostałbym ten, bierny, tak, tak, na pewno nie zostałbym bierny, gdzieś tam obroniłbym, ale no wydaje mi się, że kurwa jeden i drugi by poleciał w jednym momencie.
Bierny, tak jakby.
Oni, w, no kurwa, umówmy się, ja zapierdalam dwadzieścia lat, naprawdę jestem wielkim koniem, kawał skurwysyna i taki jeden szczur z takim drugim szczurem yy, mogą co najwyżej robić za, za stolik, tak? Ja mogę im piwo na głowę po, położyć i, i to jest wszystko, tak?
Tutaj e, widzimy obok twojego przeciwnika Koziołka. Jak się czujesz właśnie, kiedy stoi koło ciebie?
Nie, nie robi na mnie to żadnego wrażenia, żadnego wrażenia. Fajnie, że właśnie ta konfa była na takiej granicy, tak, że gdzieś tam no nie doszło do tych rękoczynów, nie? No, ona na takiej na granicy była, no.
Wspominałeś wcześniej, że tematy rodziny są dla ciebie nietykalne. Czy śledziłeś tutaj wcześniej jakieś dramy, które miały miejsce na fejmie? No bo tutaj te tematy rodziny były bardzo często poruszane. Czy myślisz, że to jest właśnie przesada? Gdzieś tam temat, który powinien zostać w kręgu prywatnym?
Generalnie tak naprawdę ja wchodzę w to, tak? Gdzieś tam mi tam przelatywały rolki, jakieś shorty w Fame M M A i tych gal freakowych, ale ja nie, jakoś tak zbytnio nie przykuwałem uwagi do tego. Bardziej mnie interesowały gale sportowe.
A jeśli chodzi o twoich kolejnych przeciwników, czy masz jakiś na celowniku, jeśli chodzi o twoje gabaryty, no bo jesteś e, dużym facetem, czy zapatrujesz się na jakiegoś przeciwnika bardziej w twoim przedziale wagowym? Któregoś tutaj z freak fightów? Śledzisz w ogóle freak fighty?
Teraz, te, te, teraz Fame M M A połączyło się z Cloudem, tak? Także no jest tutaj sporo tych, tej kategorii ciężkiej i fajna taką właśnie będzie opcją turniej kategorii ciężkiej, która będzie po sezonie. No, oczy, oczywiście ja już wyraziłem gotowość i chęć, bo to będzie coś zajebistego. Turniej kategorii ciężkiej.
A co uważasz na przykład o umiejętnościach zawodników, którzy będą bili się na tej gali, takich jak Denis Załęcki, Denis Labryga? Co uważasz na temat ich umiejętności? Bo to też są e, ciężcy zawodnicy.
Tak, są, są, są ciężcy, są bardzo eksplozywni, elektryczni, yy, ale uważam, że Denis Załęcki jest yy, kilka poziomów wyżej niż yy, przepraszam, Denis Labryga jest kilka poziomów wyżej niż Denis Załęcki.
Denis Labryga. Jest kilka...
I tutaj wydaje mi się, że może być yy, mismatch taki.
Okej. A jeśli chodzi o jednego z większych przeciwników medialnych Denisa Załęckiego, czyli Wielkiego Bu, co uważasz na jego temat, na temat jego umiejętności?
No na pewno y, największą robotę zrobił, y, no fajnie się za, sprzedaje medialnie, tak? Jest naprawdę, y, buduje te Instagramy, y, nagrywa różne tam jakieś TikToki, tak? Filmiki i widzę, że naprawdę bardzo dobrze się tam od, odnajduje, tak? A umiejętnościami Wielki Bu, no co, no jest dobrym stójkowiczem, tak? No kopie, uderza. Yy, I tu bym na tym skończył, tak? W prawdziwej walce M M A yy, yy, widzę go słabo. W prawdziwej takiej w, w, w pełnoprawnej walce M M A. Yy, w K jeden yy, tak, jest bardzo mocnym zawodnikiem, ale, ale wątpię, żeby tam jakieś umiejętności parterowo-zapaśnicze yy, szły za tym.
A co masz nadzieję wprowadzić do tej federacji, jeśli chodzi o twoją postać? Czy to poziom sportowy, czy właśnie też trochę zadymienia? Jaka jest twoja nadzieja w tym temacie?
No fajnie, fa-, fajnie, że tutaj federacja gdzieś tam yy, postanowiła yy, zakontraktować mnie i taka yy, będzie jakaś świeżość, powiew nowej kategorii. Ja zrobię wszystko, żeby bardzo dobrze wypaść na tym sportowo, tak? Sportowo, ale też nie pozwolę, żeby ktoś mnie tam obrażał, a tym bardziej moich bliskich, no.
Właśnie mam wrażenie, że twoi przeciwnicy gdzieś tam tu zerkają w twoim kierunku, cały czas chcą cię zacząć. Czujesz to, tak?
Słyszę, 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 tak. I no.
Ale starasz się, że tak powiem, pokazać, że tutaj ten spokój jest na wagę złota.
Słuchaj, prawdziwy, wielki, kurwa, wiesz, yy, pies, on jest cicho, a, a ci wszyscy, kurwa, te, te małe kundelki tylko szczekają, wiesz, i to, co im tam pozostało, to szczekanie, tak?
A jak e, jeśli chodzi o treningi, przygotowanie?
Przygotowuję się u siebie w klubie, który sam stworzyłem w Kołobrzegu. Teraz do mnie dołączy kilku zawodników, tak żebyśmy robili dwa na jeden. No generalnie jestem w treningu praktycznie od września, tak? No cały czas trenuję. No miałem taką miesiąc, teraz miesiąc nie, nie, nie trenowałem, byłem w Tajlandii yy, na wakacjach, yy, tam zrobiłem kilka, kilka treningów, może ze trzy cztery, kilka razy na siłowni byłem, ale to mi się bardzo dobrze przydało, bo widzę po sobie, że wrócił ten głód, yy, chęć yy, walki. No generalnie człowiek też nie, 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 nie może być w formie praktycznie dwanaście miesięcy, no bo gdzieś tam byśmy się zajechali, tak? Czy musi być odpoczynek i później jakieś przygotowanie, szybkość i na końcu walka. I tak właśnie wszystko się fajnie właśnie poukładało.
Czy
Ja to byłem w Tajlandii, tam sobie odpocząłem, robiłem siłę, po Tajlandii trenowałem, w międzyczasie właśnie ta oferta nadarzyła się. No i co, no wjeżdżamy w sparingi, wjeżdżamy po to, aby ich rozpierdolić i
A czy jest jakaś osoba jeszcze ze środowiska medialnego, którą darzysz e, jakimiś negatywnymi uczuciami? Nie chcę tutaj używać słowa nienawiść, bo to też jest ciężkie słowo. Która irytuje cię medialnie.
nie, nie. Na razie, na razie, no jest parę nazwisk, tak, no jest, naprawdę jest, ale zatrzymam na razie to dla siebie. Może po tej walce coś więcej zdradzę, albo może ktoś mnie tam podwkurwi, to odpłacę się.
Może po tej walce coś więcej zdradzić. A czy y, sądzisz, że będą zaczepki w twoim kierunku, czy raczej nie odważą się?
Kurde, naprawdę
Po tej konferencji chociażby.
nie wiem, naprawdę, no, no nie wiem, no nie chcę wychodzić przed szereg. Yy...
Dopiero wchodzisz teraz właśnie.
Nie wiem, dopiero tak naprawdę zaczynam tutaj kropki te łączyć, jak to wszystko wygląda od kuchni, od, od zaplecza, co powiem, jak oni to odbiorą, jak ja to odbiorę.
Co powiesz właśnie? A co powiesz, jak tak zaczynasz właśnie w to wchodzić? Czy to e, ma w ogóle swoje plusy, czy to raczej jest taka przekrzykiwanie się nawzajem? Jak, jak to odbierasz w ogóle?
Generalnie ja to odbieram jako odrywanie kuponów i, z, i naprawdę z, zarobienie fajnych pieniędzy, no bo nie jest, umówmy się, no na galach takich y, prosportowych w Polsce, y, prócz K S W, y, zarobić pieniądze jest bardzo ciężko, a te pieniądze, które one, no to są na przysłowiowe waciki, tak? No. Także my więcej y, wkładamy niż później y, zyskujemy.
Dziękuję ci bardzo za wywiad i powodzenia na walce.
Dziękuję bardzo.